Jestem poliglotką, nauczyłam się sama czterech języków obcych: niemieckiego, angielskiego, hiszpańskiego, francuskiego. Na tym kanale mówię dokładnie, jak to zrobiłam, jakie są moje metody nauki, więc zapraszam Was do subskrybowania i do zobaczenia innych filmów. Obecnie do końca grudnia oferuję lekcje angielskie i niemieckie za sześćdziesiąt cztery złote za godzinę, za sześćdziesiąt minut, więc jeśli Was to interesuje, jeśli chcecie poprawić swoje umiejętności w angielskim, niemieckim, to zapraszam do linków poniżej. Jeśli przyjaźnicie z ludźmi, którzy sądzą, że nauka języka obcego nie jest możliwa, którzy chcą, żebyście tak naprawdę poddali się, to nigdy się nie nauczycie. Wiele ludzi myśli, że okej, mogę sobie, wiecie, robić coś na Duolingo przez pięć minut dziennie, ale jeśli na przykład wy macie jakieś inne metody nauki, na przykład tak jak ja tutaj, które wam tutaj pokazuję w tych filmach, to wiecie, że większość ludzi nie wierzy, że one działają, nie wierzą, że przepisywanie książek, pisanie dyktat, mówienie do siebie jest lepsze niż robienie Duolingo pięć minut dziennie. Więc jeśli będziecie spędzać bardzo dużo czasu z ludźmi, którzy takie rzeczy wam mówią, to w zasadzie nigdy nie nauczycie się tego języka. Moim zdaniem posiadanie złych ludzi w naszym otoczeniu jest największym błędem, jaki popełniamy w życiu. Ogólnie, nie tylko w nauce języków obcych, ponieważ nie zdajecie sobie sprawy, jak polepszyło się moje życie, kiedy wyrzuciłam z niego wszystkich toksycznych ludzi. To jest normalnie, jakbyście codziennie pili truciznę i w końcu przestali to robić. Widzicie, jak w końcu dobrze funkcjonujecie, jak normalnie możecie żyć, jak możecie normalnie podejmować wiele decyzji w życiu, jak po prostu dobrze i zdrowo się czujecie, ponieważ nie ma wokół was nikogo, kto mógłby wam powiedzieć, że to, co robicie, jest głupie, złe, nie ma sensu. Tacy ludzie nadają się do kosza. I jakkolwiek brutalnie to brzmi, jeśli wyrzucicie takich ludzi z waszego życia, to na milion procent stanie się ono lepsze. Kolejna rzecz, jeśli chodzi na przykład o, wiecie, nie tylko ludzi, tylko po prostu metody, z których korzystacie, to już chyba oczywiste, mówiłam to już w innych filmach, że powinniście w końcu zacząć korzystać z metod, które działają, tak jak to na przykład ja polecam na moim kanale pisanie ksi-, przepisywanie książek, pisanie dyktant, e, czy pisanie rzeczy o sobie, uczenie się ich na pamięć, ponieważ w końcu moim zdaniem nadszedł czas, żeby ludzie obudzili się i zdali sobie sprawę, że nauka języka obcego jest bardzo prosta i to, co widzimy w internecie i tak naprawdę co nam inni ludzie mówią, te wszystkie metody, tak, Duolingo na przykład, to są zwyczajne marketingowe chwyty, żeby zabrać wasze pieniądze. Wiadomo, że niektóre rzeczy są darmowe, na przykład Duolingo ma wersję darmową i premium, ale nawet jeśli to jest darmowe, to oni tak zarabiają pieniądze na reklamach, oni zarabiają pieniądze za to, że używacie tą aplikację. Więc przysięgam, gdybyście wiedzieli więcej rzeczy na temat marketingu, na temat ogólnie jak działa świat, jak działa biznes, to byście wiedzieli, że wszystko tak naprawdę, co robicie, Całe wasze życie jest takie, jakie jest, tylko dlatego, że ktoś się tak zaprogramował dla was i w większości przypadków nigdy nawet nie myśleliście o tym, że wszystko, co robicie, to program systemu, który mamy nad nami. Czyli na przykład na to, że pijecie kawę codziennie rano, to jest też jakiś program systemu, który każe wam, który daje wam tyle marketingowych chwytów, żebyście uwierzyli, że picie kawy jest niezbędne do tego, żeby mieć dobry dzień. Ja nie piję osobiście kawy, to jest tylko przykład, jest wiele takich innych rzeczy, typu na przykład, że e, powiedzmy teraz, jeśli chodzi o naukę języków obcych, że kucie gramatyki ma sens, to też większość z nas już słyszała ze szkoły, z innych źródeł, ale prawda jest taka, że usłyszeliśmy to tylko dlatego, że ktoś nam to kiedyś powiedział i wiele razy właśnie tak jest, że tak, tak jest zawsze, w każdej dziedzinie życia, że jeśli coś słyszymy kilkanaście, kilkaset razy, to zaczynamy w to wierzyć. Więc przestajcie w końcu mówić, że coś jest za trudne, że coś jest za głupie, albo że ja jestem za głupi, ponieważ to jedyny powód, dlaczego wciąż go nie znacie. Ponieważ mówicie sobie te rzeczy. Gdybyście na przykład robili te gramatyczne ćwiczenia, które nie mają sensu moim zdaniem, gdybyście nawet nie zmienili swojego planu, nie zmieniliby, nie zmienilibyście metod, których skorzystacie, ale byście mówili sobie, że jestem dobry, że jestem coraz pewny siebie, że staję się lepszy z każdym słowem, to i tak byście zrobili większy progres w danym języku obcym. I za każdym razem, kiedy słyszę takie rzeczy od innych ludzi, chcę po prostu coś im zrobić. Zwłaszcza tym, którzy są właśnie tacy toksyczni, ponieważ oni tak naprawdę powodują największy, największy bałagan w naszych życiach. I jeśli na przykład bardzo chcecie, um, powiedzmy, w końcu przeprowadzić się do tego kraju, gdzie chcecie zawsze mieszkać, ogólnie chcecie, chcecie zrobić te rzeczy, których zawsze marzyliście, to nigdy wam się to nie uda, jeśli będziecie słuchać opinii negatywnych ludzi. Nigdy. Pamiętam, że jak mieszkałam jeszcze w Polsce, uczyłam się niemieckiego, mieszkałam z rodzicami i moi rodzice mówili mi często, że wow, jakby cały czas siedzisz w tym pokoju, mówisz o siebie po niemiecku, to jest dziwne, ale wiadomo, że akurat oni wiedzieli, czemu to robię, ponieważ chciałam się przeprowadzić do Niemiec, ale ja wiem, że w wielu rodzinach może też być tak, że niektórzy po prostu rodzice będą mówić swoim dzieciom, że czemu to robisz, to jest głupie, jakby za, za kogo się masz, um, czy myślisz w ogóle, że naprawdę ci się kiedyś uda nauczyć się tego języka, więc nie możecie ich słuchać i ja wiem, że to jest bardzo trudne, ale przysięgam wam, że osiemdziesiąt procent porażek, jakie ponieśliście w życiu, było winą waszego otoczenia i ludzi, a nie waszych samych. Na przykład fakt, że nigdy nie zostałam na przykład, nie wiem, instruktorem jazdy konnej, mimo że zawsze chciałam tym zostać, było to, że po prostu moich rodziców nie było stać na to, żeby wozić mnie na zajęcia co tydzień, albo żeby wozić mnie do jakichś innych miejsc, albo po prostu żeby nawet mieć te jazdy konne częste, ponieważ to bardzo, bardzo droga dyscyplina i też bardzo droga inwestycja, jaką trzeba w to włożyć, więc To też jakby nie jest moja wina, tylko wina mojego otoczenia, jak się doras- jak dorastałam i wszystkiego. Oczywiście tego nie winię teraz, ale mieć sam na myśli, jakby wiele razy nie udaje nam się coś, tylko dlatego, że mieszkamy w złym miejscu, albo że jesteśmy na przykład za biednej rodziny. Musimy to oczywiście zaakceptować, ale to też nie może być naszą przeszkodą. Jeśli każdy z Was będzie naprawdę wierzył, że większość powodów, dlaczego wam się coś nie udaje, to wina otoczenia, to zrozumiecie, co mam na myśli. Ponieważ wtedy, kiedy zdacie sobie sprawę, że otoczenie jest waszym problemem, to zanim będziecie zmieniać siebie, zmienicie swoje otoczenie. I to dotyczy, i to dotyczy wszystkiego, nie tylko nauki języków obcych, ponieważ jeśli chodzi o jakiekolwiek zmiany, jeśli mieszkacie w rodzinie, gdzie każdy jest gruby, otyły, je fast foody codziennie, a wy chcecie schudnąć, to musicie przestać mieszkać z tymi ludźmi, ponieważ wy nie chcecie tacy już być. To jest oczywiste. Nigdy w życiu nie schudniecie, jeśli będziecie mieszkali w domu, gdzie każdy jest otyły, każdy je niezdrowo. Nigdy. Chyba że naprawdę macie wielką siłę woli, co jest bardzo, bardzo ciężkie moim zdaniem. Nawet ja sama nie dałabym rady, a chociaż moim zdaniem mam bardzo dobrą siłę woli. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo trudne. Ponieważ sama to zauważyłam teraz, na przykład jestem w Meksyku i wiem, że tutaj jest bardzo dużo otyłych ludzi, jem bardzo zdrowo, ale mimo to jakby czasem zjem coś niezdrowego, dlatego że po prostu jest to wszędzie. Fast foody tutaj są wszędzie i każdy tak naprawdę ma nadwagę w tym kraju, więc ciężko mi po prostu być taka, jaka jestem. Ciężko mi zostać przy moich nawykach w stu procentach, dlatego czasami idę właśnie w kierunku niezdrowego jedzenia. Tylko dlatego, że jestem w tym kraju i fast food jest dosłownie na każdym rogu, na każdej ulicy. Mam wrażenie, że to jest tak ciężkie do zrozumienia dla większości ludzi i naprawdę zajmuje wiele lat, wiele doświadczeń, żeby w końcu zdać sobie sprawę, że toksyczni ludzie to największy problem, jaki mamy, albo toksyczne miejsca, toksyczne otoczenia i tak dalej. Jeśli chodzi o naukę języka obcego i ogólnie o ludzi, którzy mogą być dla nas bardzo źli, dosłownie, co mam na myśli przez to, którzy nam nie pomagają. Jeśli na przykład mówimy w języku obcym, powiedzmy po angielsku czy po hiszpańsku, jak ja teraz w tym kraju, gdzie właśnie w Meksyku, to zdajemy sobie sprawę, że niektórzy nam pomagają, niektórzy słyszą, że jesteśmy obcokrajowcami i wciąż uczymy się tego języka, a niektórzy mają to gdzieś i mówią nawet czasem trudniej, tylko dlatego, żeby pokazać sobie, że o, jestem lepszy, ponieważ jestem native speakerem, a ona nie. I to jest moim zdaniem coś, co przeoczamy wiele razy, kiedy właśnie uczymy się już tego języka, kiedy mieszkamy w kraju, gdzie ten język jest mówiony, ponieważ mam wrażenie, że oto moja wina. Jestem faktycznie za głupia, bo wciąż tak dobrze nie wychodzi. Nie, czasem naprawdę niektórzy ludzie są aroganccy i nie chcą wam pomóc w nauce języka i mówią specjalnie bardzo trudno, mówią bardzo szybko i naprawdę to nie jest tak, że mówią tak normalnie. Czasem mówią nawet trudniej. I to musicie zignorować. I kolejny przykład jest tego taki, że na przykład kiedy jesteście w bardzo stresow- stresującej sytuacji, W pracy, na rozmowie o pracę, w urzędzie, u lekarza. Czasem ten stres blokuje nas przed mówieniem dobrze. Nawet jeśli jesteście sami, ćwiczycie właśnie mówienie do siebie, rozmawiacie z innymi ludźmi w tym języku i wam dobrze idzie, czasem po prostu nie wychodzi wam to w stresujących sytuacjach, dlatego że czujecie stres i blokuje was to. Właśnie miałam taką sytuację ostatnio, moim zdaniem nie powinniśmy w ogóle wtedy martwić się, że coś się z nami nie tak, tylko po prostu zwalić to, tą blokadę na tą stresującą sytuację. Ponieważ nawet po polsku, kiedy musimy przemawiać, nie wiem, w miejscu publicznym, albo mamy zrobić jakąś prezentację i mówić właśnie w urzędzie, nie wiem, mówić w, na, na rozmowie o pracę, my się stresujemy i popełniamy błędy nawet po polsku, więc oczywiście jak będziemy mówić w języku obcym, będzie nam to również. Będzie nam to, będzie nam trudno również. Zapomniałam jeszcze wspomnieć o tym, że czasem po prostu mamy momenty w życiu, gdzie nic nam nie wychodzi. I naprawdę to może być z każdą rzeczą, z, z, z nauką języka obcego, z nauką innych umiejętności, po prostu czasami całą naszą energię skupiamy na rzeczach, które są bardziej ważne, czyli na przykład na przetrwaniu, jeśli jesteśmy w bardzo traumatycznej sytuacji, albo przechodzimy przez rozstanie, albo przeprowadzkę. Czasem po prostu nie mamy energii na to, żeby uczyć się czegoś, więc ten progres będzie szedł, ale będzie wolniejszy. I wydaje mi się, że wielu ludzi tego nie rozumie, ponieważ wiele z nas jest niecierpliwe i chcemy od razu szybko osiągnąć jakiś cel. Chcemy od razu już w dwa miesiące mówić bardzo biegle w języku obcym. To ci wyjdzie, ale naprawdę czasem musisz dać temu więcej czasu. I to nie jest tak, że coś jest z tobą nie tak. To nie jest twoja wina. Czasem po prostu życie się zdarza i musimy poświęcić tę energię na inne rzeczy. W mojej sytuacji również nie mam za bardzo energii, żeby e, bardziej więcej uczyć się hiszpańskiego, mimo że jestem w hiszpańskojęzycznym kraju i chciałabym jeszcze mówić bardziej i jeszcze więcej, lepiej po hiszpańsku, ponieważ mam taką bardzo dobrą okazję, ale po prostu czasami jestem skupiona właśnie na innych rzeczach, które mnie nurtują, które mnie teraz, które są teraz dla mnie ważniejsze. I po prostu nawet jeśli spędzam ten czas nad hiszpańskim, oglądam wiele rzeczy na YouTubie albo rozmawiam z ludźmi i ćwiczę mówienie, to i tak mam wrażenie, że czasem po prostu jakby nie przyswajam tak dużo informacji jak, jak wcześniej. Nie ma czegoś takiego jak powinno się już być na tym poziomie, powinno się już to znać. Po prostu życie się zdarza i czasem, i czasem zapominamy wiele rzeczy, czasem po prostu nie mamy energii, żeby skupić się wystarczająco dobrze, żeby mówić coś biegle i żeby powiedzieć coś poprawnie. To jest naprawdę normalne. Normalne w stu procentach. Mimo to, że życie się zdarza i czasem trudno jest nam wiele rzeczy ogarnąć, że tak powiem, to i tak To, z kim rozmawiamy, to, z kim ćwiczymy ten język obcy, jest ważniejsze niż um, nasza sytuacja życiowa, ponieważ możemy nawet być w najgorszej sytuacji życiowej i może nic nam nie iść, ale jeśli mamy wokół siebie ludzi, którzy nas wspierają, którzy pomagają nam w nauce języka obcego, którzy właśnie jak z nimi rozmawiamy, na przykład jak teraz, teraz rozmawiam z Meksykanami, a z tymi, z którymi teraz rozmawiam najczęściej, oni jakoś pomagają mi właśnie, poprawiają moje błędy, kiedy popełnię jakieś, albo ogólnie jakby chcą, żebym mówiła z nimi i jakby mówią łatwiej dla mnie też. W sensie nie mówią tak szybko, nie mówią tak niewyraźnie i moim zdaniem to jest właśnie to, co powinniśmy zrozumieć, że musimy znaleźć idealnych partnerów do nauki. I właśnie jeśli takich nie znajdziemy, jeśli trafimy na złych, trafimy na tych, których nie obchodzi to, że jesteśmy obcokrajowcami, to nie jest nasza wina. I chcę to jeszcze raz powtórzyć, to nie jest nasza wina, że oni nie mówią dla nas łatwiej. Wiadomo, że nie muszą, to jest ich język ojczysty, ale moim zdaniem, jeśli my widzimy obcokrajowca w Polsce, mówimy trochę łatwiej po polsku, albo przynajmniej mówimy wyraźniej. Większość z nas, jakby z szacunku. Tylko to chciałam dodać. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film wam pomógł i do następnego filmu.